Nazywam się Marcin Rybacki. Od wielu lat zajmuję się zarządzaniem zmianą, restrukturyzacją, budowaniem, rozwojem zespołów, ale przede wszystkim pomagam ludziom w osiągnięciu sukcesu. Kilkanaście lat temu trafiłem na warsztaty Happiness, organizowane przez Fundację Art of Living, oparte na jodze, oddechu i medytacji, dzięki którym znacząco podniosła się jakość mojego życia. Na warsztatach tych uczymy skutecznych technik oddechowych, które pozwalają na utrzymanie wysokiego poziomu energii, pomagają lepiej radzić sobie z emocjami oraz, co szczególnie ważne w tym czasie, kilkukrotnie podnoszą odporność organizmu. A medytacja obniża poziom stresu, daje głęboki wypoczynek, pozwala być dynamicznym i spokojnym w tym samym czasie, ale co najważniejsze, pozwala na lepsze komunikowanie się z naszym wewnętrznym centrum zarządzania. A od tego już tylko krok do budowania właściwych, opartych na zaufaniu długofalowych relacji. To komunikacja z innymi jest podstawą do sukcesu we wszystkich obszarach życia. Jeżeli uczyć się, to od najlepszych. Jeżeli czerpać, to z samego źródła. Już dzisiaj zapraszam Was na unikalny warsztat, który poprowadzi twórca naszych programów Sri Sri Ravi Shankar.
And let's all together bring more and more happiness in the society, work together and establish uh, an atmosphere where the coming generation are able to live without fear, without violence, without stress and without poverty. Thank you very much.
Zapraszamy. Już dwunastego grudnia. Moc oddechu i medytacji. Nie może Ciebie zabraknąć.